Cześć widzowie, tutaj OrangePenta. W dzisiejszym odcinku chciałem was pokrótce oprowadzić na serwerze dla youtuberów, małych youtuberów, LIMBYLAWORLD, na którym się niedawno dostałem na niego. Będą fajne odcinki z tego serwera, dużo fajnych akcji. W następnym odcinku między innymi zobaczycie budowę domku mojego, więc zapraszam do prezentacji serwera. To jak widzicie jest regulamin. Na serwerze są działki, które nikt nie zniszczy że mojej posesji. Jak widzicie, to jest mapa serwera, muzeum serwera. Można kupować drewno, jeżeli się nie mylę. Ja na tym serwerze jestem nowy, właśnie niedawno przeszedłem rekrutację na ten serwer. No właśnie, to są takie fajne schodki. A teraz wam pokażę, widzowie, wioskę, w której będę w przyszłości się budował i właśnie z której zobaczycie niedługo fajne filmy. Więc zachęcam do zostawienia suba na kanale oraz łapki w górę. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to serwer dla mniejszych youtuberów, ale bardzo fajny. To wam pokażę wioskę. Tu jest wioska, w której jest już parę youtuberów. W następnym odcinku, widzowie, zobaczycie, jak buduję swój domek i może jakąś farmę uda się ogarnąć. Jeszcze wam coś, widzowie, pokażę.
No i właśnie wioskę swoją. Ogólnie mówiąc, serwer ten dla youtuberów jest bardzo przyjazny. Jest na nim przemiły właściciel i miła atmosfera. Ja niedługo właśnie będę szukał miejsca, żeby zbudować swój domek. Domki się buduje naprawdę bardzo łatwo. Na serwerze jest także parę modów, więc nie można na niego narzekać. Widzowie, jeżeli wam się prezentacja serwera spodobała, nie zapomnijcie zostawić suba na kanale oraz łapki w górę, żeby mnie motywować do robienia kolejnych filmów z tego serwera. Do następnego, widzowie, trzymajcie się, cześć!